Cześć, moi drodzy. Zobaczcie, ile u mnie kalendarzy. Umienia kalendarzy. I jest taki z tego, wiecie, z domu pogrzebowego. I 20 tutaj to jest tylko sobota, tak? I tutaj jest kalendarz This Day in History. Bardzo fajny. I dzisiaj jest 20. A? I co tam widzicie? Ja nie widzę, czekajcie, niech ja poświecę sobie tutaj. Billie Jean King beats Bobby Riggs in the Battle of the Sexes tennis match. Oh, look at that. And then out here, oh, earthquake kills thousands in Taiwan in 1999. And then Rosh Hashanah begins, autumn begins, Northern Hemisphere. Ok, 22, bądźcie gotowi. Jesień się zbliża. A, pamiętacie? Hiroshima? O, akurat to zdjęcie nie jest z Hiroshimy, ale ja byłem w Hiroshimie tam jakoś tak w lipcu. No dobra. Zatrzymamy chwilę. No, znowu kliknąłem. No i co, znowu moją maskę macie. A ja tu dostaję wiadomości, że nie tylko wy mnie obserwujecie, ale też moje kamery. No bo mi tutaj cały czas coś bzyka w telefonie. Nie? Na przykład ta tutaj. To rejestruje teraz. No. I wtedy też rejestrowała, jak tutaj policja była, jak ja deklamowałem im Redutę Ordona, a oni mi ręce wykręcili do tyłu. Wiecie, ja bym chciał to zobaczyć z tej kamery. A potem jak mnie prowadzą w stronę drzwi z tamtej, ze skutymi rękami z tyłu. Kurde, to jest bezcenny materiał. Ja już $800 wywaliłem w błoto, ale go odzyskam, jak jeszcze istnieje. Na razie, tym optymistycznym akcentem. Nie, jeszcze nie kończę. Jeszcze wam pokażę obrazek. Jaki piękny, jaki śliczny. Żona mi kupiła. Słuchajcie, mnie to rozaniela. <clears throat> Byliśmy w Italii, na Amalfi Coast i tam są takie rzeczy. Ach, niesamowite było. Wiecie co, rozleniwiłem się i chyba z pieskami już nie pójdę nigdzie dzisiaj. Przydały mi się skarpetki zdjąć i nogi odświeżyć. Stopy.